Pluton czapki z głów!
Pluton czapki z głów!
Baczność. Ja, uczeń klasy policyjnej.
Ja, uczeń klasy policyjnej,
Przysięgam służyć wiernie
przysięgam służyć wiernie
Rzeczypospolitej Polskiej.
Rzeczypospolitej Polskiej,
Strzec dobrego imienia.
strzec dobrego imienia
Ucznia Zespołu Szkół w Objezierzu.
ucznia Zespołu Szkół w Objezierzu.
Pilnie i z zaangażowaniem
Pilnie i z zaangażowaniem
zdobywać wiedzę i umiejętności.
zdobywać wiedzę i umiejętności,
Służyć bliźnim w potrzebie.
służyć bliźnim w potrzebie,
Nigdy nie zawieść
nigdy nie zawieść
pokładanych we mnie nadziei.
pokładanych we mnie nadziei.
Po ślubowaniu.
Pluton czapki, włóż!
Pluton czapki włóż!
Pluton czapki włóż!
Kadeci wyznaczeni do ślubowania wstąp. Poczet sztandarowy wstąp. Spocznij. Dziękuję.